No hello, dzień dobry. Czwarty dzień pobytu na Słowenii, ostatni pełny dzień. Jutro wyjeżdżam. Jadę się wygrzać gdzieś dalej na południe, wymoczyć tyłek w Adriatyku. Ale teraz, zanim to nastąpi, to jeszcze dzisiaj jadę obczaić taki jeden podjazd, który tutaj znalazłem na jeden ze szczytów, który każdego poranka patrzył na mnie. Patrzył na mnie, jak piłem kawkę na tarasie mojego domku kempingowego. I w końcu znalazłem tam, znalazłem tam podjazd. Także cisnę w górę. No to pokażę wam, e, jak to wygląda. Tak patrząc po, po profilu, e, po kilku zdjęciach, trochę będzie pewnie podobnie jak na Skrzyczne. Mam nadzieję, że to będzie podobny podjazd. tysiąc czterysta pięćdziesiąt metrów wysokość, jakieś schronisko na górze. Także zobaczymy. Jedziemy, zapraszam na jazdę. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda na to, że wszystkie miasteczka już przejechane. Zaraz zaczniemy kluczowy podjazd. No to zaczynamy podjazd. Lecimy w górę. osiem i pół kilometra do góry. Zapowiada się fajnie.
Lubiacie jeździć w upałach? Ja uwielbiam. Uwielbiam. Im cieplej, tym lepiej. Chociaż jedno łączy mnie z Rafałem Majką. Uwielbiam, jak się leje ten pot. Jak mięśnie płaczą. Przed nami jeszcze sześć kilometrów do góry. Średnio jedenaście procent. Jedziemy.
Dobra. Ale trzyma Franca. Jadę wszystko, co mam. A już nie mam nic. O kurde. Uff. Może za zakrętem. Odpuści. Na chwilkę. Nie odpuściło. <clears throat> O, aż mnie przytkało. Jak widzicie, trochę się pozmieniało. Troszkę kamienia. Drobne urozmaicenie. Został kilometr i w pionie sto pięćdziesiąt metrów.
Ale mnie odcina. Zostało sześćset metrów. A wiecie, co jest najlepszym motywatorem? Jak odcina? Turyści. Turyści, którzy tam idą przede mną. No wiadomo, że nie mogę zrobić siary. Nie mogę zejść, ani się zatrzymać. Choćbym nie chciał. Muszę wyjść. Znaczy wyjechać. Nie ma tempo! Nie ma już tempo! Nie ma już nic! Nie ma już nic! Takie rzeczy tylko za granicą. A przecież wiadomo, że już teraz nie zejdę. Mam nadzieję, że nie spadnę. Lewe. Kurwa. Niestety. Niestety. No.
Spróbujemy. Jedziemy. Dobra, dalej. Dobra, pójdziemy górą. O! Dobra. Pamiętajcie, żeby to zawsze zamykać. A, chyba nie tu. Chyba jednak w prawo. No już tam jadę, już. Się mi tu Garmin awanturuje. A ja liczyłem, że to już koniec. Troszkę się jeszcze powspinamy. O. Dobra, Dan. O. Jestem. No. Jestem. O.
No to jestem. Jestem na górze. tysiąc czterysta pięćdziesiąt metrów, osiem i pół kilometra podjazdu. <coughs> podjazdu. Średnio około dziesięć do jedenastu procent. Końcówka straszna. Końcówka już mnie ścięła. Ostatni kilometr po prostu mordęga. <coughs> Ale super. Ło, takie trochę faktycznie, jak widzieliście, takie trochę nasze, nasze Skrzyczne. <coughs> Myślę, że jechałem to około godziny. No może widoki trochę inne <coughs> niż ze Skrzycznego, ale generalnie <coughs> cudowny, gdybym tu mieszkał. Myślę, że byłby to mój ulubiony, jeden z ulubionych podjazdów, na których bym, bym był e, bardzo często. Tak właśnie lubię. Tak po alpejsku. Panorama, jak widzicie. Wysokie góry tam za mną w tle. No i powiem szczerze, naprawdę zacne zakończenie pobytu w Słowenii. Teraz już tylko zjechać bezpiecznie w dół. I co? I coś zimnego na koniec jazdy. Ale to dopiero, dopiero wam pokażę co. Do zobaczenia. No, o tym marzyłem. Teraz na koniec dnia zamoczymy nogi. Czy można sobie wyobrazić lepszy sposób na regenerację? Chyba nie. O, o, grubo jest. Powiem wam, że parzy w nogi. Oczywiście jest zimno.
No, to teraz już faktycznie została tylko pianka do zrobienia, ale to już na tarasiku. Dziękuję Wam bardzo w takim razie za te parę dni w Słowenii. Kto wie, może ktoś tu kiedyś przyjedzie, może, może przydadzą mu się te, te informacje, które, które zobaczyliście. Myślę, że krótkie podsumowanie jeszcze, jeszcze nagram. Gdzie przyjechać, czy warto z rowerami, czy z dziećmi i co Was czeka. Także na razie dziękuję. No i co? I no oglądajcie, subskrybujcie, zaglądajcie. Coś ciekawego pewnie jeszcze wpadnie i na pewno jeszcze z tych wakacji. Do zobaczenia.